Dzień dobry, cześć. Z tej strony Aga Ochałek Yoga i witam Cię na moim kanale. Zapraszam Cię dzisiaj na taką krótką, wzmacniającą praktykę. Skupimy się na obręczy barkowej i naszym korze. Praktyka przyda się, jeśli myślisz o niskich balansach ręcznych czy pozycjach odwróconych. I klasycznie, jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, zachęcam Cię do zasubskrybowania tego kanału. A jeśli jesteś stałą bywalczynią, stałym bywalcem, koniecznie daj o sobie znać, zostaw łapkę w górę, komentarz, prześlij ten filmik dalej komuś, komu się przyda. I jeśli chcesz pogłębić swoją praktykę jogi, to koniecznie zapraszam Cię również na moją platformę www.kursy.agaochalekyoga.pl, gdzie znajdziesz wiele wartościowych treści, pełnych praktyk jogi, ale też takich bardziej technicznych, które pozwolą Ci zagłębić się w praktykę jogi i poznać troszeczkę świat tych bardziej zaawansowanych asan. I zapraszam również na mojego Instagrama, gdzie najczęściej publikuję wszystkie aktualności, wydarzenia, warsztaty, wyjazdy, które organizuję. Jeśli chcesz być na bieżąco, koniecznie zaobserwuj mnie również tam. I nie przedłużając już, zacznijmy dzisiejszą praktykę. Zaczniemy sobie od leżenia na plecach, więc połóż się wygodnie. Na razie rozstaw sobie stopy mniej więcej na szerokość maty i złącz sobie kolana razem. Połóż sobie dłonie na dolnych żebrach i zamknij na moment oczy. I daj sobie chwilę na zaobserwowanie, jak się dzisiaj czujesz. Jak się czuje Twoje ciało, jak się czuje Twoja głowa. Z czym dzisiaj wchodzisz na matę? I powoli zauważ swój oddech. I zacznij kierować go w stronę swoich dolnych żeber. Poczuj, jak Twoje dłonie wraz z Twoimi żebrami rozszerzają się w każdym kierunku. A z wydechem żebra kurczą się i wracają do centrum. Możesz delikatnie pomóc sobie dłońmi i docisnąć żebra do środka. Wdech i wydech. Wdech. I z wydechem skup się na swoich żebrach z tyłu, na plecach. Spróbuj docisnąć je do podłogi. Twoja miednica się może minimalnie podwinąć. Wdech do żeber. Spokojny wydech. Jeszcze jeden wdech.
I wydech. I z kolejnym wdechem rozstaw sobie stopy i kolana na szerokość mniej więcej swoich bioder, nie za szeroko i nie za wąsko. I nie otwierając jeszcze oczu, pociągnij sobie ręce do tyłu za głowę, wnętrza dłoni otwórz do sufitu. Spróbuj przykleić dolne plecy do maty, wydłuż się. Twoja kość ogonowa chce ciągnąć lekko do przodu, a czubek głowy do tyłu. I z wdechem pociągnij barki w stronę uszu, ręce jeszcze dalej za głowę. I z wydechem poszukaj znowu tego schowania żeber do środka i przyklejenia dolnych żeber z tyłu na plecach do maty. Wdech, wydłużenie. I wydech, żebra się kurczą. I z kolejnym wdechem podwiń miednicę. Unieś biodra w górę, tak żeby znaleźć jedną linię kolana, biodra i barki. Odpychaj się od swoich stóp i możesz też dodać takie ściskanie między maty, między piętami a barkami. Przytrzymaj tutaj jeszcze na wdech. Z wydechem znowu schowaj żebra. Jeszcze jeden wdech. I z wydechem zroluj się powolutku do dołu, kręg po kręgu, pośladki na samym końcu. I możesz delikatnie powiększyć przestrzeń między plecami a matą. Wdech podwiń, przyklej dolne plecy, unieś biodra w górę. Znowu nie wygięcia, jedna linia kolana, biodra, barki. Z wydechem poczuj, jak twoje żebra się kurczą. Barki przyciągają się bardziej w stronę uszu. Jeszcze jeden wdech. I z wydechem zroluj się powolutku w dół. Ostatni raz wdech do góry. Zostań na wydech. Wyobraź sobie, że ściskasz coś pomiędzy swoimi udami. Wdech. I z wydechem zroluj się w dół. Na chwilę rozluźnij, pobujaj kolanami na boki. Dobrze, i wyciągnij sobie ręce do góry. Tak jakbyś chciała dotknąć palcami dłoni do sufitu i na chwilę pokręć sobie kółeczka nad garstkami, rozszerz palce dłoni. Możesz też ścisnąć piąstki, jeśli chcesz. Zmień kierunek ruchu kilka razy. Dobrze, i odłóż sobie znowu dłonie na żebrach. Z wydechem schowaj żebra, spróbuj przykleić dolne żebra do maty. I wyobrażaj sobie, że Twoje kolce biodrowe zbliżają się do siebie. To powinno dać takie wymuszenie lekkie napięcia w dole brzucha, czyli właśnie włączenie naszego koru. I teraz unieś sobie kolana 90 stopni ugięte, stopy flex. Pilnuj tego, co dzieje się w brzuchu. Odłóż sobie dłonie nad swoimi kolanami na udach. I teraz zacznij napierać dłońmi na kolana, kolanami na dłonie. Spróbuj wyprostować swoje łokcie. Takie maksymalnie 40% napierania. Oddychamy do żeber. I znowu kość ogonowa wyciąga nas do przodu i czubek głowy za nas, czyli chcemy być wydłużeni. I zostań tutaj jeszcze na 5. 1.
Napieraj. Pięty do przodu. 2, 3, 4 i 5. Wdech. I z wydechem przyciągnij na chwilę kolana do siebie, pobujaj się na boki. Rozluźnij. Możesz też pomachać sobie stopami. Pokręć kółeczka. I jeszcze raz. Stopy flex, kolana 90 stopni ugięte, wydech do żeber. I teraz tylko prawa dłoń napiera na prawe udo, udo na dłoń. Lewa ręka, lewa noga będą pracować. Z wdechem wyciągnij lewą rękę i lewą nogę do przodu. Nie musisz iść daleko, nie odklejaj dolnych pleców, więc noga może być bardziej 45 stopni. I wydech, przyciągnij sobie łokieć do kolana. Napieraj cały czas prawą dłonią, myśl o tym napieraniu. Wdech, wyciągnij. I wydech, przyciągnij łokieć do kolana. Wdech. Wydech. Jeszcze 3. Wdech, napieraj ręką na udo, udem na rękę. Wydech. Jeszcze 2. Ostatni raz. I wydech, od razu odłóż lewą dłoń na udzie. Zmieniamy stronę, skontroluj dolne plecy. Wdech, prostujemy prawą rękę, prostujemy prawą nogę. Wydech, ciągniemy łokieć do kolana. Wdech, wciskaj dolne żebra z tyłu do maty. Wydech. Wdech. Wydech. Siłuj się troszkę sam, sama ze sobą. Wdech, jeszcze 3. Wydech. 2. Wydech. Jeszcze raz wdech. I wydech. Przyciągnij kolana do siebie, pobujaj się na boki. Możesz dodać kółeczkę kolanami w dowolną stronę. I odłóż z powrotem stopy na macie, stopy na szerokość bioder, kolana na szerokość bioder. Znowu wydech do żeber. Dolne plecy przyklejone, tacy jesteśmy dopasowani do maty. I wyciągnij sobie ręce przed siebie, tak po skosie. Z wdechem przyciągnij brodę do mostka, spróbuj utrzymać jak najdłużej stopy przyklejone do maty i używając siły swoich mięśni, spróbuj unieść się do góry. Pierwszy, najgorszy. Z wdechem unieś ręce nad głowę, przeciągnij się i z wydechem zroluj się w dół. Broda do mostka, dopasowujemy się do maty. Dolne plecy, górne plecy, głowa. Spróbuj przytrzymać dolne plecy przyklejone. Wdech do góry, wydech w dół. Wdech do góry, wydech w dół. Ostatni, góra i dół.
I ostatni raz do góry wdech. Zatrzymaj się w górze i z wydechem rozluźnij. Skrzyżuj sobie nogi, usiądź w siadzie skrzyżnym. Z wdechem wyciągnij ręce do góry, wydłuż się, złącz dłonie nad głową, zerknij na nadgarstki. I z wydechem opuszki palców lądują na macie, broda przyciągnięta do mostka i wyobraź sobie, że chcesz rozciągnąć swoje obojczyki na boki. Wdech do góry, wydłużenie, wydech. Opuszki palców na macie, broda, mostek. Wdech, wydech, wdech, wydech. Wdech, ręce do góry na szerokość barków i z wydechem odłóż sobie dłonie na opuszkach, odłóż sobie opuszki palców na barkach i dynamicznie kręcimy sobie w tył barkami. Możesz oddychać sobie spokojnie. Rozgrzejmy trochę obręcz barkową w drugą stronę. Poczuj też swoje łopatki. I powoli zatrzymaj, z wdechem unieś ręce do góry. Z wydechem skręć sobie w lewą stronę. Prawa ręka chwyta lewe kolano, lewa ręka do tyłu. Z wdechem wróć przez centrum, przeciągnij się. Z wydechem skręć na drugą stronę. Wdech, przejdź przez centrum, wydłużenie. Wydech, skręt. Wdech i wydech. Jeszcze raz wdech na obie strony. Wydech i wdech i wydech. Wdech, wróć do centrum. Z wydechem klęk podparty. Przenieś sobie dłonie do przodu, przejdź na dłonie i na kolana. Odłóż sobie dłonie pod barkami, kolana w jednej linii z biodrami i stabilizujemy się. Szukamy koru. Podwiń sobie palce stóp, podwiń sobie miednicę, tak jak robiliśmy w leżeniu, z wydechem schowaj żebra i odepchnij się swoimi dłońmi od maty. Teraz dodaj sobie akcję rozciągania maty między dłońmi a kolanami i unieś kolana centymetr nad matę. Przytrzymaj na 5. 1, 2, pępek lekko w stronę kręgosłupa, 3, czubek głowy do przodu, nie opadaj głową, 4, 5, wdech. Z wydechem pociągnij pośladki do pięt, przyciągnij kolana bliżej do brzucha, uda bliżej do brzucha i zacznij unosić biodra do góry, do psa z głową w dół. Zatrzymaj się w psie na wdech, na wydech. Z wdechem pięty do góry, kolana wracają w stronę maty, ale znowu nie opadamy całkiem, nie odkładamy kolan. Tutaj wdech, wydech, powrót do psa z głową w dół w ten sam sposób. Cały czas długie plecy, stabilny kor. Wdech, wróć. Wydech, pies z głową w dół.
Wdech, wiszący klęk podparty. Wydech, pies z głową w dół. Ostatni raz wdech. I wydech. Zatrzymaj się w psie. Możesz pouginać nogi w kolanach. Dodaj sobie dowolne ruchy. Zatrzymaj się w psie. Spokojny, wydłużający wdech. Odepchnij się od swoich rąk. Spokojny wydech. Poczuj żebra. Wdech, pięty góra. Wydech, odłóż kolana na macie i teraz lądujemy sobie przed ramionami na macie. Łokcie w linii z barkami. Znowu nie puszczamy tutaj luźno brzucha, nie puszczamy pośladków. Podwij miednicę, schowaj żebra do środka. I teraz wyobraź sobie, że twoja mata śmierdzi. <laughs> Chcesz się od niej odpychać przed ramionami. I teraz wyobraź sobie truskawkę między łopatkami. Z wdechem ściskasz truskawkę łopatkami i z wydechem rozciągasz łopatki na zewnątrz, przestrzeń między łopatkami do góry. Nie opadamy głową, czubek głowy ciągnie do przodu i pracujemy tylko łopatkami. Wdech i wydech. Wdech, ściśnij, <laughs> wydech, rozciągnij. Wdech, wydech. Jeszcze 3. Wydech. 2. Retrakcja, protrakcja w łopatce. Dwa ważne ruchy, jeśli chodzi o niskie balanse, pozycje odwrócone, w ogóle pracę tak naprawdę obręczą barkową. I rozciągnij na zewnątrz. Spleć sobie dłonie teraz w koszyk. Dociśnij przedramiona i koszyk. Trzymamy protrakcję, trzymamy to zaokrąglenie w górnych plecach, mocny kor. I z wdechem wysuń się do przodu, odepchnij się od koszyczka i od przedramion i wróć w tył. Trzymaj cały czas stabilizację. Nie musisz wychodzić daleko. Staraj się nie robić tego i nie opadać. Jeśli czujesz, że jest ciężko, to wystarczy, że wysuniesz się centymetr w przód i wycofasz. Więc to dopasuj po prostu to intensywność wysunięcia do swojego dzisiejszego poziomu. To się poprawi z czasem. Wysuń się do przodu i wróć. O, tak między 5 a 10 razy. I wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. To jeszcze 3. Wdech. 2. Ostatni. I od razu przejdź sobie do pozycji dziecka, wyciągnij ręce do przodu, czoło na macie, pobujaj się na boki. Rozluźnij. Możesz pokręcić delikatne kółeczka barkami.
Dobrze, i pociągnij sobie dłonie w stronę swoich kolan, usiądź sobie na piętach. Dwa kolejne ruchy łopatką. Na razie wyciągnij sobie ręce do góry w stronę sufitu. Sprawdź, czy nie wypuszczasz za bardzo żeber. To samo, co robiliśmy w leżeniu. Chowamy żebra, podwijamy lekko miednicę, wydłużając lekko dolne plecy. Teraz pociągnij sobie ręce do góry, wnętrza dłoni skieruj do siebie. I chcesz zamknąć swoje pachy, czyli pachy nie oglądają świata dookoła, a patrzą na siebie. I elewacja i depresja łopatki, czyli ciągnę sobie łopatkę do ucha, bark do ucha i później ciągnę łopatkę w dół. Pokażę Wam tyłem też kilka razy. Ciągnę łopatę do ucha, ciągnę łopatę w dół. Góra. Jak masz kostkę do jogi, możesz też chwycić sobie kostkę i ścisnąć między swoimi dłońmi, to doda trochę więcej do tego ćwiczenia. Jak nie masz, to się nie przejmuj. I przytrzymaj w górze. Ciągniemy bary do uszu, lekko wycofaj brodę. Staramy się nie ciągnąć głową do przodu. Jeszcze 3, 2, 1 i rozluźnij. Pokręć sobie kółeczka barkami. Poruszaj sobie głową i przełożymy ten ruch do psa z głową w dół. Więc wyciągnij ręce do góry, wdech i z wydechem przejdź do psa z głową do dołu. Dociśnij dłonie, puść głowę luźno. Schowaj żebra. Pamiętaj, że kolana mogą być lekko zgięte. Ciągniemy pachy do <laughs> łopatki do ucha i łopatki w stronę pośladków. Poczuj też różnicę w tych dwóch ruchach. I przytrzymaj lekką elewację, pociągnij pachy, łopatki, i przytrzymaj lekką elewację, pociągnij łopatki do ucha, rozciągnij łopatki na zewnątrz, zamknij pachy. Przytrzymaj na 3. Wysyłaj poślady do sufitu, 2. Luźna głowa. Jeszcze jeden wdech. I wydech. I z wdechem unieś pięty w górę, z wydechem odłóż kolana na macie, odepchnij się od lewej ręki, unieś prawą rękę w górę i z wydechem przełóż prawą rękę pod pachę. Odepchnij się od lewej ręki, od lewej dłoni, zostań na 3, 2, 1. Odepchnij się od lewej dłoni, wróć prawą ręką do góry, przeciągnij się i z wydechem odłóż prawą dłoń na macie. Druga strona, lewa ręka góra, wdech. Wydech, przełóż lewą rękę pod prawą pachą. Zatrzymaj się na 3. Wyrównaj ciężar ciała na obu kolanach. 2.
1. I powrót. Prawa dłoń odpycha. Wróć lewą ręką do góry, wdech i z wydechem odłóż sobie lewą dłoń na macie. Wyciągnij ręce do przodu, jak do pozycji szczeniaka, ale nie puszczamy tutaj znowu wszystkiego luźno, tylko podwijamy sobie miednicę, chowamy żebro do środka, wszystko to samo, co dzisiaj już robiliśmy i łopatki na zewnątrz, łopatki lekko w stronę uszu. Uszy na linii z ramionami. Wciskaj dłonie do maty. Możesz też przejść na zewnętrzne krawędzie od strony małego palca, tak żeby trzymać rotację zewnętrzną w barkach. I teraz jedyne, co chcemy zrobić, nie zmieniając tej stabilizacji w barkach, to schodzimy klatką piersiową troszkę niżej, wydłużamy się i z wydechem zaokrąglamy się w plecach, mocniej podwijamy miednicę, mocny wydech do żeber. Wdech do dołu, troszeczkę, to są minimalne ruchy. <laughs> Wydech, odpycha się porządnie od dłoni. Wdech, trzymaj stabilizację. Wydech, wdech, wydech. Ostatni raz wdech i wydech. I pójść sobie teraz luźno w dół, puść miednicę do przodu, pochylenia delikatnie, wejdź do takiego swojego maksymalnego, luźnego szczeniaka i w ostatnim momencie delikatnie podwiń sobie miednicę. Przytrzymaj tutaj na 3. Pępek lekko zassany w stronę kręgosłupa. 2, 1. I pociągnij sobie pośladki w stronę pięt, wjedź do pozycji dziecka, pobujaj sobie biodrami na boki. Jeszcze jeden wdech. I z wydechem pociągnij sobie dłonie w stronę kolan, usiądź na piętach. Wyciągnij sobie jedną rękę nad głowę, ugnij łokieć, dłoń między łopatki. Możesz się poprzeciągać lekko. Zmień stronę. I rozluźnij. Dziękuję Ci <laughs> za ten szybki rozruch, delikatne, szybkie wzmacnianie. Tak naprawdę poruszyliśmy dość dużo aspektów, które są istotne, jeśli chodzi o praktykę w kierunku niskich balansów, pozycji odwróconych, w ogóle świadomości pracy łopatki w różnych pozycjach. Jeśli chcesz wiedzieć więcej na ten temat, to tak bardziej szczegółowo, bardziej technicznie, z innymi jeszcze drillsami i takimi funkcjonalnymi ćwiczeniami i taką klasyczną jogą. Poruszam te tematy u siebie na platformie, więc serdecznie zapraszam. Też pamiętaj, że 15 minut to jest bardzo krótki czas na to, żeby poruszyć wszystkie ważne aspekty, jeśli chcemy świadomie i mądrze popracować w różnych kierunkach, ale też jest to fajne uzupełnienie swojej takiej praktyki codziennej, więc zachęcam Cię do korzystania z tych filmików na YouTubie, ale też do tych filmików i wspierania mojej działalności na mojej platformie. Także korzystaj, możesz włączyć sobie kolejną jakąś praktykę, na przykład do kruka czy stania na głowie i koniecznie daj mi znać, jakich treści potrzebujesz tutaj więcej, z jakich treści korzystasz i do zobaczenia na macie. <laughs> Trzymaj się ciepło. Cześć!